Cześć wszystkim bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Happy Wheels. Dokładnie tak, dawno nie było Happy Wheelsa, ale myślałem sobie, pomyślałem sobie, że możemy faktycznie nagrać Happy Wheelsa, zresztą ostatnio pisaliście, że kurde, kiedy będzie Happy Wheels? Proszę bardzo, teraz w tym momencie jest Happy Wheels, więc mam nadzieję, że łapeczka będzie zostawiona, taki wielki kciuk, koźwa tutaj jest. Jeżeli jesteście ciekawi, co to za koszuleczka, ogólnie to to jest moja nowa koszuleczka, którą możecie już sobie już teraz tak naprawdę zakup-, zakupować, zakupić, nieważne. Link oczywiście będzie w opisie, a typowego otwarcia jeszcze sklepu jakby nie ma, o kuźwa, przewinąłem, nieważne. Typowo otwarcia sklepu jeszcze nie będzie, ale będzie już bardzo, bardzo niedługo, sobie ogarnę tam wszystkie rzeczy i będą nowe grafiki, bla, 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 ale już jak ktoś jest niecierpliwy, to może sobie wejść, zobaczyć, jak to tam wygląda. No. A teraz już jedziemy, czy weź, weźmy sobie to Planet Piano Kiss, nie mam pojęcia, o co tu będzie chodziło. Tak czy siak zobaczymy. Synku, kolejna adventure czeka na nas, Beatka spierdzielaj tu. E, proszę mnie zostawić, kuźwa. No i poszło tam chyba i głowa urwała, dobra, dobra, leci. O, jeszcze grubego Johna, jeszcze Mikołaja żeśmy zapierdzieli. Ja pierdzielę jeszcze, e, dobra, no i na sam koniec mi musiało łeb odpaść, no niestety już tak byłem blisko, dobra, jeszcze raz. One more time and I'm gonna do this and I'm gonna fuck this and I'm gonna, hey, Macarena. Baila, baila, ela, ela. A, ogólnie pisaliście mi, żebym nagrał sobie tego też, powiedzmy, Happy Wheelsa w trzy D, tak? Który... What the fuck? Nie, no tak blisko. Żebym nagrał tego Happy Wheelsa trzy D ogólnie, który teraz niedawno jakby, mm, może jeszcze nie wyszedł, bo to jeszcze ta, gra, ta gierka dosłownie nie wyszła, tam jakieś update'y są i w ogóle. Więc jeżeli będziecie faktycznie chcieli, to możecie tutaj napisać w komentarzu, yy, czy tak, chcemy tego Happy Wheelsa trzy D i tak dalej, to możemy wtedy sobie zrobić jeden tak jakby... A, udało się. Ja pierdzielę, dwadzieścia wygranych. Jak, jak będziecie chcieli, to oczywiście możemy zrobić sobie wtedy taki jeden, myślę, specjalny odcineczek, czy coś takiego właśnie z Happy Wheelsa, że to będzie jakby Happy Wheels nazwany wtedy, nie wiem, tam sto trzydzieści coś i pół na przykład i to będzie wtedy trzy D na przykład, albo, albo po prostu jakiś oddzielny odcinek. Zobaczymy. Więc jeżeli będziecie chcieli, to oczywiście łapeczka, tym bardziej ewentualnie możecie po prostu napisać. Okej. Jepa i lecimy! Eee, Coco Jumbo i do przodu, jak to się mówi, prawda? Elegancko, tutaj se to będzie znikać, to se też będzie znikać i łapiemy się tutaj. Mam nadzieję, że mi rąk nie urwie. Dobra, trzymam się, trzymam się, trzymam się, pyk. Teraz się trzymam tutaj, dobra, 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 easy, easy, teraz tutaj. Dobrze, elegancko, lecę, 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 teraz się łapię tutaj. A nie, nie, nie łapię się tutaj. Up key, dobra, up key. And press space, spa-, what? No miałem nacisnąć spacebar, what? Chyba coś nie pykło ogólnie, jeżeli tam będzie coś dalej, to raczej na delfinka to ja tego nie przejdę, nie? Halo, jedziesz dalej? Bo to są jakieś takie rolki jakby, kurde, ja się katurlam jakby po tym tak śmiesznie. Tak, grab on! Co ja ci mam kuźwa grabnąć, nie? Z dupy ci to zgrabny. Nie, no nie. <laughs> Dobra, one more time, ja to zrobię, bo to nie jest jakieś trudne, tylko...
Em, tam mi oderwało ręce, tak trochę nieplanowo bym powiedział, więc hopsa! Lecimy tutaj, lecimy teraz w dół, na spokojnie, to jest easy, to jest easy. Ja może nie grałem jakiś czas Happy Wheels, ale kuźwa, skilla to mi nie zabraknie raczej, mam nadzieję, kuźwa. Dobra, lecimy, lecimy tutaj, lecimy tutaj, nad kolcami, troszkę tam się cieplutko zrobiło, ale nic się nie stało, jest ok. Teraz tutaj, teraz ok, spadamy tutaj, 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 tutaj. To się tego kończy, dobra, apki. Aha, don't press spacebar, okej, przepraszam bardzo, no to w tym momencie ja zlamiłem, bo było napisane, żeby nie naciskać spacji. Okej, rozumiem, rozumiem, zwracam honor oczywiście, zwracam honor. Mogłoby i być jak, tak, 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 zgadzam się, zgadzam się, zgadzam się. No, tak więc lecimy sobie, teraz będę mógł faktycznie złapać sobie to dokładnie. O, teraz złapałem to i teraz powinienem przeżyć, tak, dokładnie dwoma rączkami sobie złapałem. Oj, bliziutko było i mamy metę, czyli dosłownie przed samą metą niestety urwało mi ręce. No takie rzeczy się oczywiście zdarzają. Zobaczymy, cóż będziemy mieli tutaj. Epic Bottle Flips. Flip it. Ty, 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 ty. Kuźwa mać, nie udało mi się. No chyba, chyba mi się nie udało. E. If you hold, co? If you can land it on this bottle, save replay, coś tam, coś tam. No, chyba, chyba nie do końca. E, jop! Co ja mam w ogóle tak naprawdę zrobić? Czy ja mam trafić w tamtą, yy, tamtą szparkę, czy, czy kuźwa nie wiem co? Epa! Jakieś butle coś tam spadają, czy coś, czy coś ja mam zrobić w ogóle? Tam spadają na dole, ale to nic mi nie daje. Tu mogę sobie coś... Może tak mam zrobić, czekaj, czekaj, jakbym zrobił tak... E. Musiałbym trafić tamtą butelkę na górze, nie? Czekaj, czekaj, ja spróbuję. E. Kuźwa, a ja mogę w ogóle trafić, czy ona jest taka niewidzialna? Nie, niewidzialna, nie, no, nieważne. Nie podoba mi się ta mapa, idziemy dalej. Purple Challenge. O kurde, ład, ładne, ładne tutaj gradienty, prawda, i wszystko, i tylko, że czuję, że zaraz będę miał harpun w dupie, właśnie, dokładnie. A, to, czekaj, tu było też win. Okej, tam jest win, tam jest pro win, a tu jest zwykły win. Ja chcę, ja chciałbym pro win najlepiej, ale coś mi się wydaje, że a, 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 chociaż? Czekaj, bo aha, bo to chyba chodzi, chodzi wtedy o to, żeby to cię nadziało tak naprawdę, żebyś wleciał do góry. No może być i tak. Czekaj, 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 nie, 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 cofnij się leciutko. Pyk! Uuu, a okej, czekaj, teraz shiftem, dam radę shiftem skoczyć. Eee! Uuu, d, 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 oż ty kurde, byłem już blisko, byłem blisko, byłem blisko. Jop! O, nie, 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 ja się tak łatwo nie dam, będzie pro win, ja wam mówię. I nie, to się z kontrolem chyba będzie. Nie! O Jezus Mar! Co to mnie tak przedziurawiło? Znaczy przedziurawiło, przepołowiło na pół, nie wiem, ale dobra, mam zwykły win, trudno, niestety nie jestem pro, nieważne. Blender. To brzmi bardzo źle, <laughs> ale zobaczmy. Hmm, kogo by tutaj dziś zblendować? Może zacznijmy sobie normalnie, dajmy sobie owoce, prawda, żeby było ładniej i wesoło. Open. No dobra, wrzućmy sobie owoce i dajmy sobie, co, aha, okej, jeden speed, żeby sobie zmienić na chwilę te owoce. A, teraz powinienem zamknąć, tak, zapomniałem, żeby to zamknąć. Teraz open, teraz close.
Nie umiem używać blendera, to jest nieistotne. Okej. Zero speed, proszę bardzo. Tutaj open, żeby wpadły setereczki. Dobra, cóż możemy teraz dodać? Teraz może dodajmy sobie mm, dla smaczku, prawda, y, y, przedmioty, prawda, takie jak krzesło, y, magnetofon, telewizor, czy tam jakiś, nie, no to jest y, nie kuchenka, kuźwa, znaczy to jest jakby stary telewizor, to wygląda też jak ta mikrofala na przykład. Yy, chyba nie do końca zamknę, znaczy zamknąć, zamknę, dobra, dajemy teraz dwa razy speed, ponieważ potrzebujemy to dobrze zmielić, prawda? Dobra, zatrzymajmy, troszeczkę żeśmy tam zmienili. Czy teraz wpadnie ta część? Dokładnie, wpadnie, to zamykamy jeszcze raz, jeszcze raz sobie to zmielimy. Okej. Teraz, żeby nasz szejkuś, prawda, czekaj, teraz open, żeby nasz, prawda, shake miał lepszą konsystencję, dodajmy sobie tutaj, prawda, kibelek, tak żeby nie było, dobra, trzy kibelki wpadły, zamykamy oczywiście, poradnik robienia koktajlu z L J-em, oczywiście prędkość razy dwa, tam jakaś część tam wypada poza ten, to jest nieistotne, dobra, dajmy razy zero, dobra, w tym momencie mamy zrobione to. Cóż jeszcze możemy tutaj oczywiście dodać? Myślę, że możemy dodać sobie tutaj yy, Beatkę i kuźwa i, i, i grubego Johna, jeszcze tutaj Mikołaj chciał się wpierdzielić, ale sorry Mikołaj, na razie nie dasz rady, musisz dać mi tutaj zmienić majtki. Dokładnie tak, możemy dać troszkę mniejszą e, prędkość, żeby to się wszystko ogarnęło, w dół sobie zleciało, ok. No i teraz czy Mikołaj jeszcze tam do was dołączy? Chyba nie do końca, bo, bo jednak skakuje, no ale w sumie mogę mu tam nogę, kurde, zapierdzielić. Proszę bardzo, dobra. Cóż możemy, czekajcie, zatrzymajmy. Open, cóż możemy jeszcze dodać, kuźwa? O, przepraszam, czekaj, Mikołaj chyba wskoczył do końca. O, prawie do końca, jeszcze go tutaj mu dupkę zmielimy, proszę bardzo, tak, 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 dawaj, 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 dasz radę, dasz radę, czy nie dasz rady, zmielimy go, czy go nie zmielimy, kuźwa, Blender power! No i chyba nie do końca, dobra, no to w takim razie zero. I to jest next stage, co to znaczy? A, okej, to wszystko teraz nam wpada, prawda, do tego, tak, dokładnie, wpada, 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 po kolei, po kolei, te wszystkie części nam tutaj wpadają. Ja nie wierzę, że ja kilka minut zmarnowałem teraz na robienie blendera. Proszę bardzo, i done! I mamy naszego pięknego szejkusia. Zarąbiście, chora mapa. <laughs> Troll level! Dewej mnie to dawno nie było troll levela, ja chcę to zobaczyć. No. Dobra, aha, okej, mam wierzyć, okej, dobra, y, tutaj prepare for battle run, a to nie będzie battle run, tylko... A nie, dobra, jednak battle run, fuck! Holy shit! A, okej, czyli tam jednak był battle run, dobra, dobra, spoko, w takim razie y, here I go and let's go. I pyk! Woo! Nie ma kuźwa wait. Nie ma wait, kuźwa. Trolled by reverse psychology. Czekaj. Wait, you, you thought that you would fall for... I guess you've been... Nie wiem, o co chodzi. Dobra, mogę tędy? Nie, tędy też nie mogę. A, teraz tędy mogę, ha! A, tu jednak była meta, okej, bo już myślałem, że nie będzie mety, tam to odleciało. Dobra, no całkiem okej, taki troszeczkę krótki, ale jednak yy, level fajny. Dobra, Red Ball, jedziemy Red Balla.
I'm gonna do this shit. Będę się klimbował tutaj ładnie moją czerwoną piłeczką zagłady. Pewnie zaraz kogoś jeszcze będę zgniatał chyba. Na razie widzę y, parkury tutaj. Co to dla mnie? Ja się tu katurlam w tej kuleczce bez żadnego problemu, proszę bardzo. Nie wiem co to... O, teraz rozwalam samochody, proszę bardzo. Przepraszam za wszystkie zniszczenia, nie pokryję kosztów. O! Troszkę, troszkę głośno to było, nieważne. Oj, przepraszam cię, bracie bliźniaku, prze, nie przepraszam, bratku, przepraszam, nie, nie przepraszam, nie przepraszam i nie przepraszam, nieważne. Thank you for playing. Y, zarąbiście, jestem zadowolony. Ała. Jedziemy dalej. Ball throw Pokémon. No Pokémony lekko już wyszły na razie z mody z tego względu, że kuźwa się opierdzielają z update'ami. Już by dawno, kurde, ludzie dalej grali, gdyby nie te cholerne update'y, ale dobra. Rzucamy Pokeball. Pokeball, leć! Old man. Okej, będę rzucał starą, znaczy głową starego dziadka. Dobra, cześć, gdzie jest Win? Win jest tam, a tu jest, żeby odblokować Win. Leć! Nie, śmierć, ja nie chcę. O, fuck that shit, jeszcze kuźwa. Aha, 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 okej, okej. Squirtle już coś tamtego, bąbelki tutaj, no, no tak, no nie wyszło, dobra, czyli Pokemony mnie zabiły, tak. Zawsze się ogólnie zastanawiałem, jak to w tych Pokemonach wygląda. No trzy bole, proszę, gdzie są? Się zastanawiałem, jak to jest, że w tych Pokemonach, nie, bo przecież te Pokemony tak naprawdę mogłyby... The Attack Mist, ja pierdzielę, że, że mogłyby, prawda, yy, zabić tam tych trenerów ogólnie, nie, bo to przecież, o, nothing, dobra. I, i tutaj, prawda, watermelon, no, daj mi watermelona, no, halo, halo, proszę tu. No nie, on się zablokował, on się zablokował, nie chce do mnie dolecieć. Co za luj? Co za luj? Dobra, no to nie, no to nie, to, to łaski bez, do widzenia. Vanata, nie, Venata kontra An Arterikta. Matrix level, ale ja nie wiem, kto to kuźwa jest, czy co to jest, nie, nie wiem. W W E C Move Content, dobra, dawaj to. Backward! Chyba nie do końca wyszło, jeszcze raz. Czemu ja sobie nogę złamałem, a jemu nic nie jest? Jeszcze raz. Backflip! A ja wiem, co ja mam złapać. Ja mam go tak złapać i tak, mu, i tak, i tak go wcisnąć w ziemię. No chyba nie. Czekaj. Wiecie, o co chodzi? Że jak tak go złapię, to ja mam go tak wdupić w ziemię. Kurde. Nie, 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 nie. Eee, Ło! Jak go wygiąłem, dawaj! Kurde, nie, nie o to chodziło jeszcze. Eee, Makarena, kurde, no zgiń, no zgiń, no zgiń, no zgiń. No kurde, nie wychodzi. Nie. Nie. I głowa, kuźwa, w, w ziemię. Ma, patrz jak go tam cisnę, pa. I, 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 i. Dobra, powiedzmy, że się udało, chociaż, chociaż nie wiem, czy to o to chodziło. Hulk Smash Revolutio. Ny, jeszcze brakuje, okej, nieważne.
Ja pierdzielę! Hulk! Smash! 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 Hulk! Ale go pizdo, Hulk! Smash! Hulk! Smash! Hulk! Smash! Hulk! Smash! Hulk! Smash! Hulk! I... Czekaj, pre, press V? A nie, to jest, że to dolna strzałka, nieważne. Dawaj! Dawaj! Ho! Hy! Ho! Hu! Hy! Ale fajnie zrobione. Czekaj, będzie, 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 będzie double, będzie trio. O, jeb! No nie double. Eee. Hot dog! Ale piękne to jest, podoba mi się to. Chodź tu, no chodź, chodź, chodź. No chodź, jestem ready, chodź, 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 jestem ready, no. I I chodź o! No chodź, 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 chodź. I no chodź, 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 chodź. I no jeszcze jeden, no chodź, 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 no chodź, no chodź, Hulk. Smash! Ja pierdzielę, dobra ta mapa. Podobała mi się jak nie wiem. To, to była tak dobra mapa, że ja już nic po tej mapie nie mogę nagrać, bo to było w ogóle najlepsza mapa z tej, z tej, z tej w ogóle, z tego odcinka, nie? Naprawdę. Naprawdę. Ja uważam, że to wystarczy na dzisiaj z Happy Wheelsa. Jeżeli chcecie więcej Happy Wheelsa, bo tak naprawdę tej serii nie skończyłem, tylko po prostu chwilkę nie nagrywałem. Jeżeli chcecie więcej Happy Wheelsa, łapeczka w górę, mam nadzieję, że będzie. Wbijajcie tam na Facebooki, Instagramy, wszystkie social media w opisie, wszystkie linkacze. Możecie obczaić sobie koszuleczki. No i widzimy się w następnych odcinkach na moim kanale. Zazwyczaj, jeżeli są w tygodniu, są o godzinie piętnastej, jeżeli są w weekendy, no to są o godzinie tam ósmej, dziewiątej, dziesiątej, w tych trzech godzinach. A jeżeli się coś tam ewentualnie nie pokaże, no to wtedy prawdopodobnie nie ma odcinka, ale możecie zawsze sprawdzać, więc nie zapomnijcie o subskrypcji, która jest gdzieś w tym momencie tutaj. Tam możecie jeszcze skliknąć sobie taki mały dzyndusiek, żeby być powiadomieniem o każdym odcinku, żeby nie było, kurde, bo nie, niektóre odcinki gdzieś tam was mogą ominąć, więc jeżeli nie chcecie przegapić żadnych odcinków, no to fajnie, jakbyście sobie zaznaczyli taką funkcję. Tak więc to tyle ode mnie. Bidzuś dla was, trzymajcie się i do następnego odcinka. Pa, pa!